Przygoda w jaskini nietoperzy. Rozdział jeden. Tajemniczy trop. Laura i Marcel, dwoje ciekawskich rodzeństwa, uwielbiali odkrywać świat wokół swojego domu. Pewnego dnia, podczas spaceru po lesie, zauważyli coś niezwykłego. Na ziemi leżało małe, delikatne pióro przypominające skrzydło. Co to może być? Zapytała Laura, obracając znalezisko w dłoniach. To nie pióro, to błonka, Marcel odpowiedział z ekscytacją. Może należy do jakiegoś stworzenia. Dzieci postanowiły ruszyć tropem dziwnych śladów prowadzących w głąb lasu. Po drodze usłyszały delikatne piski, które brzmiały jak dźwięki małego radia. Rozdział dwa. Jaskinia w skałach. Ślady zaprowadziły rodzeństwo do niewielkiego otworu w skale. Była to jaskinia, o której nigdy wcześniej nie słyszeli. Na wejściu wisiał napis: Królestwo nietoperzy, wstęp na własną odpowiedzialność. Nietoperze, Marcel uniósł brwi. Czy one nie śpią tylko w nocy? Ale może teraz chcą nas zaprosić do swojego świata? Laura spojrzała z zaciekawieniem na brata. Bez zastanowienia weszli do środka, uzbrojeni w latarki i swoje niekończące się pokłady ciekawości. Rozdział trzy. Spotkanie z przewodnikiem. W jaskini było chłodno i wilgotno, a ściany mieniły się od kropelek wody. Nagle przed dziećmi pojawił się nietoperz w małych okularkach. Witajcie w naszej krainie, powiedział nietoperz ludzkim głosem. Jestem Błękitek. Jako naczelny przewodnik jaskini pokażę wam, jak niezwykłe są nietoperze. Laura i Marcel zaniemówili. Przewodnik wziął ich za skrzydła i zaprowadził głębiej w głąb jaskini. Rozdział cztery. Nietoperzowe opowieści. Błękitek zaczął tłumaczyć, że nietoperze, jesteśmy jedynymi ssakami, które potrafią latać. Ale to nie wszystko. Potrafimy używać echolokacji, to taka nasza supermoc. Wysyłamy ultradźwięki i słuchamy ich odbić, żeby dowiedzieć się, co jest wokół nas. To jak latanie w ciemnościach, powiedział Marcel. A czy wasze piski naprawdę są takie szybkie? Oj tak, przyznał Błękitek. Niektóre z nas wydają nawet dwieście dźwięków na sekundę. Rozdział pięć. Puszyste maluchy. Przewodnik zaprowadził dzieci do komory, w której setki małych nietoperzy spały przyczepione do sufitu. To nasze dzieci, powiedział z dumą. Każda mama potrafi rozpoznać swoje małe po zapachu i dźwięku. I wyobraźcie sobie, że rodzą się bezradne, ale już po kilku tygodniach potrafią latać.
Laura zauważyła małego nietoperza, który zgubił się wśród kolegów. Pomogła mu znaleźć mamę, co wywołało aplauz wśród nietoperzowych rodzin. Rozdział sześć. Przyjęcie na dachu. Błękitek zabrał dzieci na dach jaskini, skąd można było zobaczyć nocne polowanie. Nietoperze wychodziły w poszukiwaniu owadów. Niektórzy myślą, że pijemy krew, powiedział przewodnik, wyjaśniając jeden z największych mitów. Prawda jest taka, że większość z nas zjada owady, a tylko kilka gatunków wampiry faktycznie żywi się krwią, i to głównie zwierząt. Laura i Marcel obserwowali, jak nietoperze łapią komary w locie. To niesamowite, zauważył Marcel, ratujecie ludzi przed ukąszeniami komarów i możecie zjeść nawet tysiąc komarów w godzinę. I latają z prędkością do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, dodała Laura. Patrzyli z podziwem, jak te niezwykłe stworzenia poruszają się w mroku z niebywałą zwinnością. Rozdział siedem. Powrót na ziemię. Gdy słońce zaczęło wstawać, Błękitek zaprowadził dzieci z powrotem do wyjścia z jaskini. Dziękujemy wam za odwiedziny, powiedział. Teraz, gdy wiecie więcej o nietoperzach, możecie opowiedzieć innym, jak ważne są dla naszej planety. Laura i Marcel obiecali, że będą szerzyć wiedzę o swoich nowych, skrzydlatych przyjaciołach. Rozdział osiem. Nietoperze w klasie. Następnego dnia w szkole dzieci urządziły prezentację o nietoperzach. Opowiedziały o echolokacji, ich pożytecznym wpływie na ekosystem i obaliły mity o strasznych wampirach. Ich nauczycielka była pod wrażeniem. Wygląda na to, że wiecie więcej niż niejeden dorosły. Pani nauczycielka dodała, że nietoperze żyją nawet trzydzieści lat i są pod ochroną. Pod ochroną zapytały dzieci. Tak, ich rola w przyrodzie jest ogromna. W przyrodzie zjadają ogromne ilości owadów, w tym szkodników rolnych i komarów, przez co są naturalnymi regulatorami populacji owadów, zapylają również kwiaty. Rozsiewają nasiona, co pomaga w odnowie lasów. Rozdział dziewięć. Powrót do jaskini. Kiedy tydzień później wrócili do lasu, znaleźli kolejną wskazówkę, skrzydlatą zawieszkę. Wiedzieli, że to znak od Błękitka. Rodzeństwo postanowiło odwiedzić jaskinię raz jeszcze, by przeżyć nowe przygody. I tak zakończyła się, a może i dopiero zaczęła, ich niesamowita przygoda w świecie nietoperzy. Drodzy słuchacze, jeśli bajeczka wam się podobała, proszę polubcie tą bajkę. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i kliknąć dzwoneczka. Dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi bajeczkami i jako pierwsi otrzymacie powiadomienia o nowych bajkach, które dla was przygotujemy.